I got a big surprise.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Kingdom Rush z SafeMod. W tym odcinku kontynuujemy naszą przygodę. Przypominam oczywiście o komentarzach, łapkach, a jak jesteście nowymi osobami, o subskrypcji, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmikami. Lecimy tutaj z kolejnymi misjami. Eee, czyli tutaj mam tutaj jedną chyba drogę, bo tutaj też jest droga, to trudno powiedzieć. Ale na pewno jest jedno wyjście. Więc oby było tylko jedno, bo jak pamiętam ostatnio z trzema to była masakra jakaś. Dobra, jest tylko jedno wyjście.
Winter is coming.
Kasy mam tylko osiemset, dosyć malutko, jak na takie, jak na tego typu ma mapki. Ale zobaczymy, może sobie damy z tym jak najbardziej radę. Eee, chust. Kurczę, nie wiem co to idzie. Będzie problem, dobra. Na razie zbudujemy taką taktykę standardową. Jak nie wiemy co, co idzie, to pójdziemy tak o na Teslę.
Ice, ice, baby.
Jak standard zresztą.
Cool.
Jest kolejna jedno-, nowa jednostka. Bardzo powolny, średni armor.
It's chilling time.
No dobra, ale on coś pewnie robi, prawda?
Winter is coming.
dwieście pięćdziesiąt życia, nie jest aż tak dużo.
Ice, ice, baby. Cool.
Ice, ice, baby. Dokładnie. Piękny po prostu, ten tekst jest po prostu przepiękny. E, teraz tak, zbudujemy chyba...
It's chilling time.
Właśnie, tu czy tu? Czy nie, potrzebuję na tej głównej linii, bo tu będzie portal, pewnie się uruchomi. Gigant Spider. Mm.
Reinforce!
Od razu. Dobra, lećcie z nimi, bo chcę kasy więcej. A zanim oni tutaj, tutaj chyba dojdą nam, to już te spiderki tutaj powinny spokojnie sobie dodreptać do mnie.
Winter is coming.
Oj, chyba będą za szybko. Spaj-, spiderki nasze. Chyba tak. Ale dobra, jest w porządku. Tutaj widzicie, są ci nasi. Oni to będą ich fajnie tutaj jechali. Póki nie ma matki, to tutaj spokojnie sobie damy z nim jak najbardziej radę. Gorzej pójdzie, jak tam matka tutaj jeszcze przyjdzie, wtedy oni są troszeczkę ciężcy. Ale na razie jest w miarę git. Jest w miarę w porządku. Bez większych tutaj problemów powinniśmy, powinniśmy ich tutaj pokonać. Kiedy tam przyjdzie boss? Bo tego jestem bardzo ciekaw. Chusty znowu. A i ci jednocześnie, czyli znowu spa-, spiderki i ci. Ale dobra, już mamy już Teslę.
Ice, ice, baby.
Więc powinno tam się w miarę udać. O, tutaj Tesla sobie radzi. No jest ok, tylko potrzebuję ten upgrade jeszcze dla niej. Mm, bo jednak ona troszeczkę wymaga większego damage, a to jest fajny taki atak, atak A O E. Jak zresztą zawsze wam to mówię, jak macie Teslę, to to jest wymagane wręcz. Overcharge. To jest mega mocny atak. Więc to zawsze trzeba mieć. Więc to sobie teraz strzelimy. I oczywiście to budujemy na maksa zawsze, też wam to mówię. Eee, gargoyle, one tutaj spokojnie na shota idą. Odnośnie Tesli. Tylko że pierw muszą ci paść. Żeby to miało jakikolwiek sens.
Ride the lightning.
Mm, dobra, już chyba powinniśmy sobie dać radę przed ich przylotem. Tak, jest w porządku. Mogłem dać chwilkę szybciej, ale wolałem nie ryzykować oczywiście. Jak zresztą widzicie. Idzie to raz mega prosto. Jedna taka seria i wszyscy tutaj padają. O, uruchomi się portal. Demony stąd będą wychodzić, okej. Okay. Hmm. Kurczę. To czy to? Demony odporność na magię, prawda? Chyba tak. Demony były odpornością na magię. Damy to. Tutaj co? Mm, łucznika damy chyba. Łucznik z zasięgiem na pnącza powinien się gdzieś w tym miejscu. To będzie chyba dobre rozwiązanie, tak mi się wydaje. Tu, tutaj damy sobie maga później chyba. No, damy tutaj od razu maga. On tutaj pójdzie pod teleportację. Ten obszar on obejmie fajnie aż dotąd. Więc to będzie też fajne i przyjemne.
Cool.
Eee, tylko to oczywiście Tesla przydałoby się tutaj strzelić jeszcze jedną. Chusty. No i tutaj już matrony idą. O, creeper. <laughs> Creeperki idą. Ej, no popatrzcie. Widzicie, nawet tutaj są creepery. Wszędzie te creepery są. Kurczę. Co to ma znaczyć?
It's chilling time.
Ach, zobaczymy, co te creeperki tutaj w ogóle robią. Będą pewnie trudne. Upgrade'uję oczywiście teraz troszkę naszych wojów, żeby byli bardziej wytrzymali. Bo jak creeper idzie, to wiedzcie, że coś się dzieje. <laughs> To już nie będzie takie proste. Creepery są jakie są. Każdy też wie z was, że creeper, creepera trzeba uważać, bo jak was on zejdzie od tyłu, to hmm, nie macie żadnych szans z nim. <laughs> Więc dobra. Tu musimy się teraz mega przyszykować na nich, bo jak mówię, nie wiem, co mam się, a czego mam się po nich spodziewać.
Winter is coming.
To jest największy problem w tym wszystkim. A skoro nie wiem, czego mam się spodziewać, to spodziewam się zawsze najgorszego. Dobra. Ej, nie widzę jeszcze tych creeperków ciągle. Więc nie wiem, czy dobrze, czy źle. Tak naprawdę, ale jeszcze nie, jest, nie ma tych punktów do respienia, więc jeszcze oni zaraz tutaj przyjdą. Ale dają nam specjalnie więcej czasu na to. Toksyk. Uh, spawnuje spider, spiderlingi. Aggressive Predator. O, mega odporny na magię, ale spoko. Tesla nie jest magią. Hmm. Ej, mają sporo życia nawet. To jest smutne. Naprawdę, naprawdę, naprawdę mają dużo, dużo życia. Hmm, no dobra, zobaczymy, jak to nam wyjdzie tutaj tak naprawdę to wszystko. Na razie tego nie widzę za bardzo. Znowu spiderki i hasty znowu. Husty, husty. Znowu tutaj nam idą. Hmm, już strzelamy tych. Jeszcze chyba nie potrzebujemy aż tak bardzo tych jednostek. Dobra, chodźcie tutaj już.
Ice, ice, baby.
Tak czy siak.
Oni mi nie przejdą i tak czy siak, więc tutaj spokojnie poradzimy. Aha, jak giną, to jeszcze respią ekstra te. No dobra, w porządku, bez problemu. Aha, to mi zmniejsza, zmniejsza zasięg, czyli tego kawałku już nie będziemy widzieć. Widzieć. Troszkę szkoda. No ale okej. Hmm, czekajcie, to jest taki zasięg, więc ten... Nie, on nie będzie widział więcej. Szkoda. Eee, bo myślę, co chcę postawić tutaj, ale chyba tego postawię, tak jak mówiłem przedtem.
Archers ready.
Bo tutaj tak, te są odporne na magię, demony są odporne na magię, tylko ci są nieodporni na magię, ale oni to zawsze, zawsze z dołu, więc można liczyć, że mm, te nasze tutaj Tesle tutaj będą ładnie roz, rozwalały, więc to powinno być w miarę w porządku. Dlatego tutaj postawimy sobie łuczników, oni obejmą akurat cały ten fragment u góry, z boku, no i z dół też powinni oni tutaj spokojnie ogarnąć, widzicie? Zresztą pięknie tutaj będzie się nakładało i kolejny upgrade tego drzewa obejmie ten fragment leciutko nachodzący na dolną linię. I to będzie już ok wszystko. Eee, dobrze. tysiąc, a, tysiąc sześćset, save, co ci już jest? sto sześćdziesiąt jest. Teraz demony, lordy demonów, wszystko nosi demonów, czyli jak mówiłem przedtem, oni są tutaj, hmm, fizyczni. Dobra, lećcie, demonki. Mam nadzieję, że nie, nie, nie przesadziłem, że ich tutaj puściłem. Nie, nie przesadziłem, prawda? No powiedzcie, że nie, nie przesadziłem z tym. Proszę. O, cholerka, cholerka. Tesla, Tesla szybko. Fax! To też wychodzą z boku?
Charged and ready.
Czy wy... Czy was pogięło już całkiem? Ja pitole, ludzie. Tutaj jeszcze... No dobra. Dobra, easy. Save, uspokój się, będzie dobrze, będzie dobrze, przejdziesz to, dasz sobie z tym radę. Co to jest? To jest tylko mapka. Oczywiście tych malutkich się nie boję całkowicie. Oni nie mają żadnego szansa przejścia. Szans przejścia. Fuck, mój kurczę, polski jest taki słaby teraz. Ale to tak jest, tak się nagrywa w późnych godzinach nocnych, rzecz jasna, jak zawsze zresztą. dwanaście, dwanaście, osiemnaście, a tutaj to będzie leciały. Aj, demonowe impy, ale one, te, one miały chyba też odporność tylko na magię, więc sobie z nimi spokojnie poradzimy. Taką mam nadzieję przynajmniej. No i dobra, i tutaj też strzelałem teraz łuczników. Hmm. Tu czy tutaj łuczników? Czy tu jeszcze nie może łuczników? Dobra, tam damy, na, na, dole, na dole damy łuczników. Chociaż... Czy potrzebujemy więcej wojów? To jest najlepsze pytanie właściwie.
Wild.
No to mnie będzie zastanawiać, czy potrzebuję więcej wojów. Hmm, no właśnie. No właśnie, to jest dobre bardzo pytanie. I nie mam pojęcia. Naprawdę nie mam żadnego pojęcia. Chyba żebym paladynom dał ten Holy Strike <clears throat> z atakiem A O E. Więc tutaj fajnie powinien sobie z nimi, znaczy na nich powinien działać teraz. Aktualnie tutaj może mało mi jednostek dochodzi aż do samego końca, aż do paladynów. Więc, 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 więc ten atak powinien być tutaj w miarę w porządku. Mm, trzeba się napić do czegoś oczywiście. Ej, co tam znowu chce iść? Czekajcie. Tainted. Why? Nie wiem, co to jest. Drzewka. Duży armor i dużo życia. Dobra, już się napiłem, jest z powrotem. <laughs> Haha. Tysiąc życia. High armor. No spoko, zobaczymy, co z tego na to wyjdzie. Ale jak widzę, to hmm, Tesla tutaj w miarę fajnie jedzie. Eee, podbijmy tego maga jednak. Miałem go tutaj za-, na końcu robić, ale może wreszcie czas tutaj też zupgrade'ować. Więc dawajcie z tymi magami. Tesla tutaj widzicie sobie fajnie tutaj z nimi radzi, więc jest easy. Póki co przynajmniej oczywiście nie chciałbym zapeszać, ale na razie jest w porządku. O, <laughs> Właśnie, czemu ja tym magiem się nie biję tutaj?
It's chilling time.
Czemu ma-, mag nie jest na pierwszej linii ognia, tylko jest gdzieś tam maksymalnie z tyłu? Bez sensu jest to. Przecież mag to jest spowalniająca jednostka, przynajmniej ten mag frostowy. Ose-, ósemka, ósemka. Na górze będzie większy problem, tutaj nie mam żadnych jednostek. Ale dobra, lecimy. Nie przesadzajmy, tutaj damy to im jeszcze więcej życia, więc powinno to w miarę tutaj fajnie nam wyjść. Hmm, pnącza by się przydały tutaj zrobić, ale kurczę, jest tyle rzeczy do zupgrade'owania, że teraz nie wiem, co zrobić w pierwszej kolejności. Hmm, czy tutaj zbudować tych włóczników, pnącza, a, damage. Dajmy to, tak. O tym akurat nie myślałem, więc strzelimy to. E, co to było? Urósł kolejny? To było zastanawiające, to, to co się teraz wydarzyło właściwie.
Cool.
Demony, tainted znowu i znowu te drzewka cholerne.
Chilling time.
Dobra. Mage. Ten punkt, dobra. Jest git na razie. Widzicie sobie tutaj wojowie fajnie radzą. Dajmy jeszcze więcej życia. Ci wojowie będą na maksa, tak.
Coming. Ice, ice.
<laughs> Nie ma tak być wojów na maksa.
Dobra, lecimy z kolejną falą.
Cool.
Minimalnie te kasy tutaj zbierzemy przynajmniej. I teraz potrzebujemy tutaj teleportację zrobić.
Time.
Mhm. Wręcz to będzie wymagane w tym momencie już.
Winter is coming. Ice, ice.
Tutaj troszeczkę ich zapauzujmy w tym miejscu. Tak, oni tutaj się rozmnażają.
It's chilling time.
I to jest mega irytujące będzie, tak coś tak czuję.
Winter is coming.
Dobra. Na razie jest ok. Dajmy ten maksymalny upgrade, żeby sześć jednostek mógł teleportować naraz. Chociaż wątpię, żeby w jednym punkcie aż tyle ich było, ale dobra, dajmy sobie ten upgrade'ik. Dobra. Mm. Paladyni. Prosiłbym. Trzymajcie ich daleko. Tutaj. Jesteście tutaj maksymalnie rozwinięci. Dajmy ten upgrade, bo tutaj jednak coraz więcej tutaj się zbiera w jednej kupie, więc trzeba mieć takie jednostki, które będą mogły ich powstrzymywać. Spawn things. Tego też jeszcze nie było. To jest nowa znowu jednostka, która tutaj będzie nam szła. Tofik! <laughs> Dobra, chodźmy. Piękna jednostka, naprawdę bardzo wytrzymała. Range attack. Oj, to będzie irytujące. Jeszcze regeneracja do tego. Ale nie ma żadnego odporności. To przynajmniej tyle. Można byłoby powiedzieć. trzy tysiące życia. Fucking shit. Nie. No, nie, nic fajnego.
Cool.
Patrzcie, ja mu nawet nic, nic nie biorę. Dosłownie nic.
It's chilling time.
Musimy to zrobić. Latające jednostki wszędzie. No, spoko. One pójdą w samym końcu. Mm, dobra. Stójmy tutaj. Spoko. Obijają nas. Wiem o tym.
Winter is coming.
Dobra, uciekajmy z nią. Dobra, tutaj malutka obrona będzie. Chociaż oni tak, widzicie, tutaj mocno, mocno ich klepią.
Cool.
Ale... Hmm, fuck, dobra. Użyjmy to jednak. Musimy to tutaj użyć.
It's chilling time.
Tutaj malutkie wsparcie potrzebujemy zrobić im. A kasiory mamy więcej, to strzelimy ten upgrade, teraz damy tutaj pnącza. Pnącza mają fajny damage, więc to oczywiście można tutaj strzelić, ale dobra, nawet nam się to udało to przejść, więc będzie git. Teraz gargulce lecą, ale to one nam zbyt dużo nie powinny zrobić, tak naprawdę. A, dez dezintegracja. Czy maga? Wiem, że myślałem pierw o łuczniku, dam to jednak maga.
Winter is coming.
Bo większość z tych dużych jednostek miało duży armor. Tak? Dobrze mi się wydaje? Tak. Ten drzewiec i ten ostatni też miał tutaj duży armor. A nie wiem, kto będzie ostatni, ostatnią jednostką, więc wolę się przyszykować akurat na taką jednostkę, która będzie trudna, trudna mi do pokonania. To będzie chyba z dużą, z dużym armorem, jak mi się wydaje. Chyba. Ale to jest, to bywa różnie z tą grą, więc <laughs> nigdy nie można być niczego pewnym.
Ice,
O, spawn i na górze dwa spawny i pięć creeperków. No dobra.
Cool.
Creeperki tutaj powinny spoko nam się rozwalić.
Killing time.
Z tymi spawnami, z tym o wielkim czymś, wielkim gówienkiem będziemy chyba mieli największy problem, ale miejmy nadzieję, że sobie z tym jakoś poradzimy. No i właśnie respią jeszcze te przy okazji, kurczę, jakbyśmy mieli mało tutaj problemów, to oni nam jeszcze dają jeszcze więcej tych problemów, no wiecie. No bo tak trzeba, prawda? Tak każdy zresztą lubi mieć coraz więcej problemów, ale jest ok, jak widzicie. Na razie przynajmniej.
Winter is coming.
Tutaj jest spora masa tych takich malutkich jednostek, a to jak mówię, tutaj nie ma problemu, bo nasza Tesla sobie z niej tutaj spokojnie będzie radziła. A to czy teleporty? Może teleporta pierw zróbmy jednak. Nekromanciaki idą, ale dobra. Nekromanciaki też są takimi jednostkami, które są w miarę spoko. E, czekajcie, Dredzik. Jeszcze raz dodajmy sobie upgrade na maksa, więc fajnie. Tutaj nas wuj sobie tutaj fajnie będzie radził. Nawet nie musimy też strzelać kolejnych wojów. Poczekamy z tym upgrade'em jednak. Nie szczelimy go od razu, bo jednak lepiej nie ryzykować. Ta dezintegracja mogłaby być dobra, tak mi się wydaje teraz. Ale nie jestem pewien. Więc też z nią jeszcze tak chwileczkę poczekamy przynajmniej.
Killing time. Winter is coming.
Więc troszeczkę się poruszam. Może ich skuszę, żeby tutaj przyszli do mnie.
Killing time.
Przyjdziecie do mnie? Przyjdziecie do mnie? No prosiłbym was bardzo, przyjdźcie tutaj. Byłoby mi naprawdę bardzo miło z tego powodu. Ale jak nie chcecie przyjść, no to nie. To nic na to nie poradzę niestety. Fuck, nic nie przyuważyłem. Nie przyuważyłem, poda mi kosianka. A, może mogę strzelić? To mogę strzelić. A, łucznik. Tu czy tu? Mm, dajmy tutaj łucznika. A tutaj też zresztą możemy go dać. Budujemy teraz mniej więcej porówno. Aha, teraz to się losowo respi, jak widzę teraz. To nie jest teraz ustalone, że respisz się na pewno w tym miejscu, jeśli jest taka jednostka.
Winter is coming.
Nie, nie. Czyli te spawnery, które ich nie respiły, one się po prostu same respią losowo. No dobra, w porządku. Tak jak mówiłem, akurat nekromanci nie będą tam mieć żadnego tutaj problemu robić, gdyż oni to będą padali od Tesli głównie. Akurat Tesla, Tesla na nich jest mega mocna. Więc tym problemu tutaj większego nie powinno być. Teraz pytanie, czy wielka zwierzyna tutaj. Mega większy zasięg, kurczę. Hmm. Właśnie, ona ma szansę na zabicie shota na... Znaczy jednostkę na shota. To też miałby fajny zasięg. Prawie na sam środek.
No właśnie, co lepiej teraz zbudować w takim razie? To czy to? To jest mega szybkie, ale to jest, to ma wielki damage. Hmm. Znaczy się zabezpieczałem przed małymi jednostkami, czy przed dużymi? Dobra, budujemy to. Long shot, szansa na kryta. Trzeba na maksa zszyć oczywiście. Najlepiej byłoby. To jest, aktualnie co piąty shot będzie, kryty, będzie tym krytycznym.
Killing time.
E, chodź w tył troszeczkę, panie. Tak, co, piąt, co, dwój, co piąty shot będzie instant kill enemy.
Winter is coming.
Spoko. Lordowie, spoko. Teraz tutaj, tego sobie tutaj zabudujemy również na muszkietera. I też damy mu tego instant shota. Co piąty oczywiście, rzecz jasna. Nie wiem, czy jest mega mocne, czy też nie. To też jest fajne. Że co? Uciekaj, uciekaj pani. Pani, uciekaj stąd. Okej, już mamy tego shota. One shot, one kill. Tylko żeby on jeszcze strzelał w tych naj, najtrudniejszych, a podejrzewam, że będzie strzelał w tych najgorszych. Tak, bo tak, ta gra przeważnie jest <laughs> zrobiona. Zamiast bić tych, których trzeba, bije tych, u których mu się, w, których wydaje mu się, że trzeba bić. Czy jest to mega słabe? Przeważnie. Ale dobra, zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Jeszcze tutaj nie mówmy, jak to będzie. Dobra, to będzie taki shot, tak będziecie rozwalał wszystkie inne jednostki. On nawet jest w miarę fajny. Go lubiłem używać. To jest chyba taki, taka rzutka, no właśnie.
It's killing time.
A, też dajmy tego shota. Tutaj też dajmy tego. Dobra, dajmy tego shota.
Winter is coming.
Tak, jak są blisko teraz. Są mega blisko oni. To jest irytujące. To jest naprawdę irytujące. siedemnasta fala, jeszcze trzy fale, nie, dwie fale, bo to chyba ta jest, to leci jako siedemnasta, czy trzy? Dobra, załóżmy trzy fale jeszcze. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie tutaj w, w praktyce. Dobra, teraz będzie co drugi i pół shota. czterdzieści procent na szansę na krytyka, czyli lekko mniej niż co trzy. Lekko mniej oczywiście, tak trzeba liczyć. Hmm. Ale oni tak szybko, szybko nie strzelają, więc to i tak wychodzi słabo. <laughs> Ale nie, ej, strzelili aż tutaj, więc popatrzcie, niby nie powinni tutaj sięgnąć aż taką odległość, a strzelili. Okej. No i dobra, sześćdziesiąt procent nas mamy na strzał krytyczny, czyli na zabicie, na shota, więc to już jest, no, troszeczkę mocne, trzeba to już powiedzieć, to już jest mocne. I teraz przydałoby się tego tutaj nabić na maksa. Czy tego dez-, dezintegracja, co dwadzieścia sekund, jednego mo-, może zabić. Dajmy pierw to. Lordowie, nekromanci, ci. Dobra, lećcie.
To, to jakoś, co, to coś takiego mega trudnego nie jest. Więc możemy sobie na to pozwolić, żeby to już leciało nam. Ciekawe, czy zginął nasz tylko kurczę, co? Pewnie nabijesz szkieleta na shota, prawda? No, przecież. I shot. Ej, powinien być, być, być krytyk. Huh, ciekawe jak to jest liczone tak naprawdę. Fuck, tego chciałem zobaczyć, ile to daje damage, chyba będzie od stu pięćdziesięciu do sześciuset. No. sto pięćdziesiąt sześćset, dobra. A, zobaczymy teraz z tego kurczę będzie. Co drugi shot powinien być krytyczny. Nie ma tak. <laughs> Tak nie ma niestety. Po prostu większość krytyków powinna iść teraz. Już z tego. Niestety, ale tak to nie działa. Niestety, szkoda. Ale tak to nie chodzi. I teraz tak, kolejna fala. Spawnery, spawnery, ok. A, to jeszcze chyba bossa nie będzie w tej mapie. Kolejna mapka dopiero będzie chyba miała bossa. Ta jeszcze chyba nie. Byłoby, byłoby troszkę za szybko jeszcze na bossa, tak naprawdę. Chyba dezintegracja. Tu i tu. I kolejny poziom dezintegracji to tylko dwie sekundy. To, to na końcu można, można robić. Nie od razu. Nie od razu. Spawn, spawn. No, tak jak mówiłem. I to sobie tutaj na bossa chwileczkę poczekamy. Lećcie. A, raz, dwa. szesnaście sekund. Czyli co szesnaście sekund rozwala jednostkę na shota. Inaczej mówiąc. Czyli identycznie jak on. Chyba. <laughs> Chyba to działa identycznie. Eee, puściłem, puściłem falę, dobra. Już nie byłem pewny, czy już fala ta poleciała, czy jeszcze będzie ona tutaj nam szła. Czy, czy jeszcze musimy na nią kliknąć. No dobra, ze wszystkie strony te spawnerki idą. No. Jest okej. Jest okej. Fajny shota padł. Od tego akurat. Ciekawe, czy coś pamięta ten shota? Co drugi shot miało być, panowie. Co drugi shot? Ej, no proszę. Co drugi shot? Patrzcie. Tu powinno co chwilę. Oni teraz powinni tutaj co chwilę padać na shota. O, a ten rozwalił go na shota teraz. Chyba. No, to chyba go rozwalił na, na shota. No i co? Powinniście go na shota zabijać. Panowie. Panowie i panie. Chociaż tu może pań żadnych nie ma. Chociaż może ci magowie to są panie akurat. Powinniście tutaj wszystko bić na jednego shota, dosłownie na jednego shota. Nie ma. O, tutaj jest coś, dobra. Zróbmy takie coś tutaj jednak. Krótkie bym tam dał, bym tam dał najchętniej. Ojejku, dobra, dajmy tutaj to.
Poczekajmy maksymalnie, żeby tutaj wszystko rozwalić. To, kurczę, dwadzieścia. A, serio? No dobra, zobaczymy, co tutaj, tutaj nam wyjdzie. Dajmy tutaj tego, tego kolesia, tak naprawdę. Można tutaj mało co da, ale, ale, ale zawsze to już będzie coś. Dobra, tutaj pójdzie taka mała linia obronna.
Ice, ice.
Dobra, i my lecimy teraz tutaj. No i dobra, lecimy.
It's killing time.
Bosik. Poprosimy bossa teraz w takim razie. Jeszcze nie? Dobra, idź, idźcie w dół.
Winter is coming.
Idźcie jeszcze tutaj w dół w takim razie. O, idźcie już bosik, okej. Teraz dobra, przyblokowujemy go. Fuck, co to miało być?
It's killing time.
Atakujcie bossa. Bossa tylko, olej tego z dołu. Zlejcie ich też.
Winter is coming.
Bossa, bossa, bossa. Wszyscy ich biją teraz. Bo jak ten boss rozwali mi całą dolną obronę, to będzie mega trudno. Wtedy już. Widzicie? <clears throat> Mój ma to jakieś tam leczenie zawsze. Może tragicznie nie będzie, wbrew pozorom. Dobra, tutaj, to znowu, tutaj znowu zatrzymajmy ich bardziej. A, dobra, dajemy tutaj tarczę im. Tutaj przydało się, kurczę, A O E. A O E by się nie przydało mega. Jeszcze musimy wzmocnić tą dolną linię. A O E teraz. Dobra, to zatrzymaj. Fuck! Patrzcie, jak to jest mega ciężkie teraz. Jak ja mam to, to coś rozwalić? Patrzcie, jak to kurczę mnie tutaj niszczy wręcz. Temu czemu się nic, dosłownie nic, nic nie zabieram. Dobra, te wszyscy tutaj idą mocno, mocno ten damage. Dawajcie tego damage'a więcej. Nie, zabili moją kosiankę. Fuck! Obrona szybko, <laughs> obrona jakaś, fuck! Ojejku. Ale to będzie mega, mega fail.
It's killing time. Winter is coming. Ice, ice.
Ojejku, kurczaczki, teleportujcie ich wszyscy szybko w tył. O, tutaj na dół, szybko na dół, na dół, szybko na dół.
It's chilling time.
Dobra, tutaj obrona, więc większa obrona, proszę, większą obronę. Większą obronę teraz tutaj poproszę, szybko. O, tego tutaj szybko. No zdąży, zdąży. Zatrzymasz go. Chwilę tutaj. Tego z dołu bij, chłopie.
Winter is coming.
Z dołu tego klepaj. No bo tutaj wszyscy idą teraz pod, pod tego, wszyscy pod tego teraz idą. Szybko, obrona. Obrona, jest, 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 jest. Dobra, w porządku. W porządku, <laughs> chyba sobie damy radę. Fuck, ale to było mega ciężkie teraz. To naprawdę było teraz mega, mega ciężkie.
Winter is coming.
Ale zresztą, kurczę, nie ukrywajmy, już jesteśmy bardzo daleko w tej gierce. Prawie, że już ją mamy na, no może nie na sto procent, bo tych wszystkich rodzajów później tych, wiecie, Iron Mana i tak dalej, tak dalej nie, nie przechodzę. Ale i tak to było mega. Fuck. <laughs> Fuck. Nawet dłuższa mapka niż ostatnio. Ale dobra, czyli to była chyba tylko jedna mapka w takim razie, bo to już był raz bosik. Więc ta mapka powinna być mniej więcej rozgałęzie, bo to nic innego już nie ma, prawda? Została nam tylko i wyłącznie już ta sekcja w tym miejscu. No dobra. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, tak? Pamiętajcie, pamiętajcie oczywiście o jego komentowaniu, lajkowaniu i subskrypcji, jeśli jesteście nowymi osobami. Dzięki za oglądanie i do kolejnego odcinka. Na razie wszystkim, hej hej, pa!